Tutorial, jak zarobić prawie 900 tysięcy dolarów w ciągu 5 minut w GTA Online. Kontynuacja. W tym filmie omówię dodatkowe informacje, których zapomniałem dodać w pierwotnym tutorialu oraz odpowiem na nurtujące was pytania. Jeżeli nie widziałeś wcześniej wspomnianego filmu, koniecznie go obejrzyj, by wiedzieć, o czym mówię. A jeżeli masz to już za sobą, to serdecznie cię zapraszam do szerszego omówienia tego tematu. Pytań o koszt tego biznesu, jak i gdzie go kupić, było wiele. Dlatego zacznijmy od początku. Żeby w ogóle mieć dostęp do biznesu z paczkami, potrzebne będzie biuro, które jesteście w stanie nabyć za jedyne 1 000 000 dolarów. Jeżeli macie zestaw początkującego kryminalisty, wcześniej wspomniane biuro będziecie mogli odebrać w pełni za darmo. Następnie zostajecie prezesem SecuroServ, po czym podchodzicie do komputerka. Będąc zalogowanym, klikacie w opcję po lewej, po czym uruchamia się wam mapka z lokacjami magazynów przeznaczonych do przechowywania paczek. I od razu przestrzegam, nie kupujcie małych i średnich magazynów. Jest to po prostu nieopłacalne, iż cena za pojedynczą paczkę może być nawet kilkukrotnie niższa. Z tych dużych magazynów zalecam wam te cztery lokacje, które są najbliżej siebie i najszybciej będzie wynająć pracownika po kolei w każdej z nich. Ceny tych magazynów widzicie na ekranie, a kupując wszystkie cztery z nich wyjdzie was to lekko ponad 11 milionów dolarów. Ale macie jeszcze jeden spot na magazyn, więc czemu by z niego nie skorzystać? Zalecam jedną z tych dwóch miejscówek, iż są one najbliżej całej reszty, a wybór zależy w pełni od was. Jedynie lekko się różnią ceną. Odnosząc się do realnego czasu zbierania tych paczek, to tak, trzeba odczekać te 48 minut, zanim pracownik wróci do magazynu. Jednak biorąc pod uwagę to, że wszystko dzieje się w tle, uznałem, że nie muszę liczyć tego czasu, bo nie powinien się on liczyć. Naprawdę, w oczekiwaniu na ich powrót możecie robić, co wam się żywnie podoba. Robić Cayo Perico, inne biznesy, pójść coś zjeść, wysrać się, zwalić koledze figurę w szachach. Oczywiście. Nawet nie musicie być w grze, by ten czas wam się naliczał. Co do samej sprzedaży, są trzy różne możliwości, gdzie za każdym razem losuje się jedna z nich. W puli jest sprzedaż lądowa, czyli od 1 do 3 wielkich brykade'ów, dość szybkie, lecz ich wielkość na pewno nie pomaga. Sprzedaż powietrzna, czyli jeden ogromny Titan albo od 1 do 3 Kubanów. Kubanów? Kubanów? No, czyli tych takich samolocików śmiesznych. Oraz sprzedaż wodna, gdzie twoim pojazdem jest tylko i wyłącznie jedna łódź. Więcej o samych sprzedażach możecie przeczytać w linku, który podeślę wam w komentarzach. W dodatku do każdej z możliwości można dokupić ulepszenie, które będzie obowiązywało we wszystkich magazynach. Te ulepszenia są nawet w miarę tanie, więc jeżeli chcesz być bardziej pewny sprzedaży bez żadnej wpadki, może i to nie jest taki głupi pomysł.